Powiedz mi, jak się czujesz po warsztatach przywracaniu ustawień fabrycznych?
Cześć, dzień dobry, nazywam się Konstancja i na co dzień zajmuję się muzyką, śpiewam, gram na pianinie, komponuję swoje piosenki i również gram koncerty. Przyjechałam tutaj, żeby oczyścić swój umysł, przede wszystkim też swoje ciało i serce i to właśnie się wydarzyło. Polecam każdemu, kto ma odwagę zmierzyć się sam ze sobą. Myślę w ogóle, że zdecydowanie się na post było dla mnie naprawdę dużym wyzwaniem i gdybym nie poznała Henryka, to nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek bym się zdecydowała pójść i pojechać do kogoś innego, ale przez to, jak Henryk otacza takim wsparciem, opieką i też zaufaniem, mimo że znaliśmy się tylko po prostu przez rozmowy telefoniczne, no to poszłam za sercem. Też spotkałam się z ogromnym sercem w Henryku. Ja przyjechałam tutaj bez oczekiwań, ale myślę, że też osiągnęłam takie rezultaty, jakich się w ogóle nie spodziewałam. Także sama jeszcze potrzebuję to ugruntować, zintegrować w sobie i naprawdę polecam.
Ta piękna kobieta, Konstancja, razem ze swoją drugą bratnią duszą umilały nam swoim śpiewem wieczory. Dziękujemy za to, naprawdę za te piękne doznania, które dzięki wam doznaliśmy.
Ja również pięknie dziękuję, jestem wdzięczna.
Tak. Gdybyście chcieli nawiązać z Konstancją współpracę, a powiem, że naprawdę, oj, warto, znajdziecie ją na profilu
Konstancja Tytoń.
Konstancja Tytoń. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Jednakże ludzi, którzy myślą i czują podobnie jak ona.
For me, passing one by one.